Ktoś. Trzy złote. To rozjebiesz Altosta?
Wiadomo, byku, pozdro. O, jak to podnieśli? Wójcik!
Wójcik. Pięć złotych. Siemano Kasjo, pozdro z Iławy.
L Nagliko kurwa tego El Tosta i pozdro cztery złote.
Pozdrawiam, Wójcik! Pozdro, El Nagliko! Nagliko, pozdro, Wójcik, pozdro, El Nagliko, pozdro.
Nie tak, bo...
Bolo coś się spompował? Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Eee, chuja tam lubię. Chuja lubię. Chuja lubię, kurwa, zjeb jebane. Wszyscy prawdziwi, łapka do góry!
No. To już widzieliśmy. Butla. A tu jest?
Na dwudzieste czwarte urodziny Leroy Merlin czeka na Ciebie wiele promocji i niespodzianek. Na przykład Gres szkliwiony Street sześćdziesiąt.
W starym stylu kruszę tryby, witam, witam i ładuję karabiny i kopię jak Jet Li.
Teraz chciałbym Tak, teraz chciałbym troszkę wrócić do twojej walki z Alanem i Alan ma już za sobą doświadczenie w M M A. Oczywiście też jest podwójnym wicemistrzem świata w K jeden, ale powiedz mi, dlaczego ta walka na przykład nie będzie w formule M M A, bo mnie to zastanawia.
To dużo walk teraz nie będzie w M M A.
Ja chciałem walczyć w M M A. Typowo przyszedłem do organizacji właśnie, żeby toczyć walki w M M A. No niestety Alan się nie zgodził, powiedział, że chce K jeden. Mi zależało bardzo po prostu, żeby zawalczyć teraz na tej gali, dlatego się na to też zgodziłem. Ale myślę, że już kolejne pojedynki będę toczył normalnie w M M A.
Czyli ty, tak by to była decyzja po stronie Alana, że chciał się skonfrontować stójkowo.
Tak.
Może wie, że masz tą purpurę, jeżeli chodzi o brazylijskie jiu-jitsu.
No ja myślę, że to na pewno też miało jakiś wpływ. No na pewno, na pewno po trochę, ale też nikt nie zapomina, że ostatnie dwa lata spędziłem w Tajlandii i ze stójką u mnie też jest bardzo dobrze, także myślę, że to będzie na pewno ciekawa walka.
Wiesz co, jak analizuję kursy bukmacherskie na Betclicu, to widzę, że tak, ty jeden trzydzieści siedem, Alan dwa siedemdziesiąt.
Wczorajsza Barbie, trzy złote. Trzeba opieprzyć Damiana, bo nie chce przyjść na przytulaska.
Wczorajsza Barbie?
Jak się z tym czujesz?
To nie wiem.
Bo to znaczy, że... Mhm.
Szczerze mówiąc, na, jak byłem na konferencji, to mieliśmy takie, to był wyrównany ten kurs, na mnie i na niego. E, wiem, że na drugi dzień chyba po konferencji spadł, ale nawet nie wiedziałem, szczerze mówiąc, że tak to wygląda teraz, bo ja to się nie interesuję tym w ogóle. Ja, ja, e, ale wydaje mi się, że trochę ludzie do tego też źle podchodzą. Alan ma doświadczenie.
Fabian, pięć złotych. Kasjusz, znalazłem twoja spoko walkę na Y T. Wpisz walka czternaście A dwa G P dwa tysiące trzynaście Gdańsk. Walczyłeś z Szymon Kosman.
No to po walka czternaście A dwa G P. Ale teraz nie mamy czasu, byku, żeby to obejrzeć.
Kasjo,
G R Z Y B E Q dwa tysiące. trzy złote.
Grzybek.
Uważaj, Najman bije z siłą stu dwunastu kilogramów, twarz ze łzami radości, twarz ze łzami radości.
Tak. Jak ja go pierdolę z siłą dwustu kilogramów, to będzie miał dopiero.
Rajdy na elekcję, znak zarejestrowania. trzy złote. Siema królu, wbijaj na nasz serwer Discord, rajdujemy tam dziesięć lekcji dziennie, więc zajebiście, tutaj masz linka H T T P S discord kropka g g ukośnik G K sześć osiem T.
No, niedługo elekcje mi się przydadzą, bo będę coś nowego tworzył. Ale to zobaczycie.
Przede wszystkim stójkowo zawodnikiem jest dobrym.
Bogusław Linda siema Kasjo, dopuszczasz taka myśl, że mógłbyś w ogóle przegrać? Wiesz, że to byłby duży wstyd z tym workiem przegrać cztery złote.
Wójcik. trzy złote. Ej, pytanie, czy walki Fame M M A są dostępne za granicą?
Bogusława Flinda nie biorę takiego czegoś pod uwagę.
Bo wykupiłem i tak się zastanawiam, czy będzie wszystko trybilo, jak myślisz?
Nie wiem, nigdy nie byłem za granicą, nie kupowałem tego, ale wydaje mi się, że tak.
Może mu w M M A nie idzie, przyznam, ale, ale nie mam co odejmować tej stójki, bo na pewno dobrze, dobrze potrafi chodzić na nogach, dobrze boksuje i tak dalej.
Musiałbyś kogoś zapytać. Albo do Fejmu napisz.
Także myślę, że to, to, to nie jest walka do jednej bramki i tam na pewno będzie ciekawie po dwóch stronach.
W starym stylu kruszę tryby, witam, witaj. Ładuję karabiny i kopię jak Jet Li. Ten styl nie to, że żądli, no to jeszcze żądny krwi. Znów tu.
Wow, wow. Wow, wow. Mm. Mm.
Papiciulo. trzy złote. Kasjo, w ogóle to jaki masz rekord w boksie amatorskim? No po prostu jaki masz rekord w boksie?
Nie wiem, byku, bo to tam nie wszystkie książę były wpisywane w książeczkę, no ale trzy, trzy czwarte walk wygranych. Co?
Witam, witam. Słuchajcie, yy, krótką po prostu wyczekują na konflikt, pół Polski tym żyje.
Chuj w to.
Kuba. trzy złote.
To jest dobre.
Kasjo, zobaczysz Instagram. Ktoś. trzy złote. To rozjebiesz Altosta?
Wiadomo, byku, pozdro. O, jak to podnieśli? Wójcik!
Wójcik. pięć złotych. Siemano Kasjo, pozdro z Iławy.
El Nagliko wpierdolić tego El Tosta i pozdro cztery złote.
Pozdrawiam, Wójcik! Pozdro El Nagliko! Nagliko, pozdro, Wójcik, pozdro, El Nagliko, pozdro. Polo coś się spompował? Eee, chuja tam umie. Chuja on umie. Chuja on umie, kurwa, zjeb jebane.
Wszyscy prawdziwi łapka do góry! No. To już widzieliśmy. Butla. A tu jest?
Na dwudzieste czwarte urodziny Leroy Merlin czeka na Ciebie wiele promocji i niespodzianek. Na przykład gres szkliwiony Street sześćdziesiąt.
W starym stylu kruszę tryby, witam, witam i ładuję karabiny i kopię jak Jet Li.
Teraz chciałbym Tak, teraz chciałbym troszkę wrócić do twojej walki z Alanem i Alan ma już za sobą doświadczenie w M M A. Oczywiście też jest podwójnym wicemistrzem świata w K jeden, ale powiedz mi, dlaczego ta walka na przykład nie będzie w formule M M A, bo mnie to zastanawia.
To dużo walk teraz nie będzie w M M A.
Ja chciałem walczyć w M M A.
Mhm.
Typowo przyszedłem do organizacji właśnie, żeby toczyć walki w M M A. No niestety Alan się nie zgodził, powiedział, że chce K jeden. Mi zależało bardzo po prostu, żeby zawalczyć teraz na tej gali, dlatego się na to też zgodziłem. Ale myślę, że już kolejne pojedynki będę toczył normalnie w M M A.
Czyli ty, tak by to była decyzja po stronie Alana, że chciał się skonfrontować stójkowo.
Tak.
Może wie, że masz tą purpurę, jeżeli chodzi o brazylijskie jiu-jitsu.
No ja myślę, że to na pewno też miało jakiś wpływ. No, na pewno, na pewno po trochę, ale też nikt nie zapomina, że ostatnie dwa lata spędziłem w Tajlandii i ze stójką u mnie też jest bardzo dobrze, także myślę, że to będzie na pewno ciekawa walka.
Wiesz co, jak analizuję kursy bukmacherskie na Betclicu, to widzę, że tak, ty jeden trzydzieści siedem, Alan dwa siedemdziesiąt.
Wczorajsza Barbie. Trzy złote. Trzeba opieprzyć Damiana, bo nie chce przyjść na przytulaska.
Wczorajsza Barbie?
Jak się z tym czujesz?
To nie wiem, popieprz.
Bo to znaczy, że... Mhm.
Szczerze mówiąc, na, jak byłem na konferencji, to mieliśmy takie, to był wyrównany ten kurs, na mnie i na niego. E, wiem, że na drugi dzień chyba po konferencji spadł, ale nawet nie wiedziałem, szczerze mówiąc, że tak to wygląda teraz, bo ja to się nie interesuję tym w ogóle. Ja, ja, e, ale wydaje mi się, że trochę ludzie do tego też źle podchodzą. Alan ma doświadczenie.
Fabian, pięć złotych. Kasjusz, znalazłem twoja spoko walkę na Y T. Wpisz walka czternaście A dwa G P dwa tysiące trzynaście Gdańsk. Walczyłeś z Szymon Kosman.
No to po walka czternaście A dwa G P. Ale teraz nie mamy czasu, byku, żeby to obejrzeć.
G R Z Y B E Q dwa tysiące.
Grzybek.
Złote. Uważaj, Najman bije z siłą stu dwunastu kilogramów.
Tak.
Twarz ze łzami radości.
Jak ja go pierdolę z siłą dwustu kilogramów, to będzie miał dopiero.
radości. Rajdy na elekcję, znak zarejestrowania. trzy złote. Siema królu, wbijaj na nasz serwer Discord, rajdujemy tam dziesięć lekcji dziennie, więc zajebiście, tutaj masz linka H T T P S discord kropka G G ukośnik G K sześć osiem T.
No, niedługo elekcje mi się przydadzą, bo będę coś nowego tworzył. Ale to zobaczycie.
Przede wszystkim stójkowo zawodnikiem jest dobrym.
Bogusław Linda siema Kasjo, dopuszczasz taka myśl, że mógłbyś w ogóle przegrać. Wiesz, że to byłby duży wstyd z tym workiem przegrać cztery złote.
Wójcik. Trzy złote. Ej, pytanie, czy walki Fame M M A są dostępne za granicą?
Bogusław Linda, nie biorę takiego czegoś pod uwagę.
Bo wykupiłem i tak się zastanawiam, czy będzie wszystko trybilo, jak myślisz?
Nie wiem, nigdy nie byłem za granicą, nie kupowałem tego, ale wydaje mi się, że tak.
Może mu w M M A nie idzie, przyznam, ale, ale nie mam co odejmować tej stójki, bo na pewno dobrze, dobrze potrafi chodzić na nogach, dobrze boksuje i tak dalej.
Musiałbyś kogoś zapytać. Albo do Fejmu napisz.
Także myślę, że to, to, to nie jest walka do jednej bramki, tam na pewno będzie ciekawie po dwóch stronach.
W starym stylu kruszę tryby, witam, witaj. Ładuję karabiny i kopię jak Jet Li. Ten styl nie to, że żądli, no to jeszcze żądny krwi. Znów tu
Wow, wow. Wow, wow. Mm. Mm.
Papiciulo. Trzy złote. Kasjo, w ogóle to jaki masz rekord w boksie amatorskim? No po prostu jaki masz rekord w boksie?
Nie wiem, byku, bo to tam nie wszystkie książę były wpisywane w książeczkę, no ale trzy, trzy czwarte walk wygranych.
Witam, witam. Słuchajcie, yy, krótki potencjał po prostu wyczekują na konflikt, pół Polski tym żyje.
Chuj w to.
Kuba. Trzy złote.
To jest dobre.
Kasjo, zobaczysz Instagram.